Witam bardzo serdecznie osoby spod znaku bliźniąt i zapraszam Was na luty 2024. Pamiętajcie, że to czytanie jest czytaniem ogólnym, moi drodzy, i zobaczymy sobie, jaki tutaj przekaz dla Was płynie na luty. Bliźnięta, luty 2024. No, niby trudna energia, ale czasami ona bywa fajna. Za dużo myślokształtów, za dużo myśli. Dobrze, moi drodzy, więc co? Będę opowiadać, a później oczywiście jeszcze dołożę karty. Tutaj będę dokładać, więc tak, moje drogie bliźnięta. Karty mi tutaj pokazują, że Wy w lutym będziecie wyswobadzać się z czegoś. Najprawdopodobniej to jest wyswobadzanie się z jakiejś sytuacji, która już Wam totalnie nie służy. I może to być, jak najbardziej może to być jakiś związek, relacja. Dlaczego? Ponieważ tę kartę przykrywa Król Mieczy, czyli tutaj może być taka sytuacja, że możesz kończyć relację z jakimś mężczyzną. Czemu nie? Może tak być. Ale też karty mi pokazują, że może być u Ciebie taka sytuacja, że Ty za bardzo w ostatnim czasie skupiałeś się, drogi bliźniaku, na takich cofaniach się do przeszłości, na takim rozgrzebywaniu w tej swojej przeszłości ciągle, na takim niby wyciągałaś wnioski ze swoich doświadczeń życiowych, ale to nie było to jeszcze, bo ciągle tkwiłaś w tej przeszłości, tak? I tutaj karty mi pokazują, że może to się właśnie już u Ciebie kończyć. Może to być ta sytuacja, że Ty powiesz dosyć, ja już nie chcę żyć tą przeszłością, ja zaczynam zupełnie inne życie, ja chcę innego życia i tu może być taka właśnie sytuacja u Ciebie, że Ty w końcu powiesz, ja chcę się odrodzić, ja chcę coś w swoim życiu zmienić. Może tak być. Będzie Ci trochę ciężko, przynajmniej z początkiem lutego, bo gdzieś problemy będą piętrzyły się u Ciebie. Masz jeszcze, drogi bliźniaku, wiele spraw niezakończonych. Uważam, że wchodząc w rok 2024 też nie zakończyłeś, nie podomykałeś, nie powyjaśniałeś, drogi bliźniaku, wiele sytuacji i to się może jeszcze w lutym u Ciebie ciągnąć. Może tutaj też jakaś toksyczna osoba trochę mieszać swoją posturą, postawą. To może być jakiś toksyczny partner, ale to może być też jakaś kobieta toksyczna.
Też masz tendencję do tworzenia czarnych scenariuszy, więc przyjrzyj się temu, bo zbyt dużą uwagę właśnie dajesz na swoje myśli, które są trudne, krakasz, krakasz i w końcu coś tam wykrakasz. Ale mimo wszystko i ponad wszystko widzę u Ciebie, że z rozwojem duchowym to będzie Ci po drodze. Będziesz osobą, która będzie szukała tej właściwej drogi i odpowiedź na te swoje pytanie, które gdzieś tam siedzi w tej Twojej głowie i znajdziesz tą odpowiedź. Tak myślę. Dla wielu z Was przychodzi nowe uczucie. Nowe uczucie. Więc tutaj jakaś możliwa przyjaźń, która przerodzi się w związek, jest w możliwościach. Troszeczkę problemy finansowe mi się przy Was pokazują. Romans w tle. No i zwróć uwagę, drogi bliźniaku, tutaj jakoś tak rozplanuj sobie ten luty, bo on Ci może szybko uciekać. A teraz dopytamy sobie, dlaczego jest ta ósemka kielichów. No właśnie, bo w czymś za bardzo siedzisz, w jakichś emocjach. Mam wrażenie, że to chodzi o emocje, o Twoje myśli, emocje i tutaj może być tak, ja sobie jeszcze dopytam tą jedną kartę. Tak, jesteś w deficycie, jesteś w energii braku, zamykasz się za bardzo w sobie, toniesz w tych emocjach i tutaj właśnie myślę, że będziesz z tego w jakiś sposób wychodzić, będziesz z tego się uwalniać. Dlaczego tutaj to się pokazuje? To też może tyczyć się spraw finansowych, to też może być taka u Ciebie sytuacja, że niby głodna nie chodzisz, tak? Czy głodny nie chodzisz, ale masz to poczucie braku, że no nie masz tego, co byś chciał i to się, tutaj też mogą te kwestie finansowe się pokazywać i Ty będziesz chciał, drogi bliźniaku, po prostu no coś zmienić w swoim życiu, wyjść z tej energii braku, z tych problemów finansowych, zacząć rozwiązywać tą sprawę finansową. Może będziesz podejmować jakąś rozmowę o pracę. Może tak być. Dlaczego jest ten księżyc? No właśnie, bo nie ma w tobie miłości własnej. Nie do końca tak jakby akceptujesz siebie, nie do końca widzisz, zauważasz siebie, wyciągasz tylko swoje takie wewnętrzne brudy emocjonalne. Ciągle tylko skupiasz się na tym, gdzie popełniłaś błąd, co zrobiłaś źle. No i to jest w Twojej głowie, to siedzi w Twojej głowie, a tutaj karty mówią wprost, czas najwyższy, zauważ siebie, doceń siebie, pokochaj siebie, bądź osobą wdzięczną, że żyjesz, bo nie każdemu jest to dane. Błądzisz w czymś, czegoś nie widzisz, jesteś w jakimś takim schemacie, który Ciebie zniewala, który Ciebie, że tak powiem, który powoduje u Ciebie jakiś etap zatrzymania, ale mimo wszystko i ponad wszystko, zobacz, będziesz w energii trójki buław, czyli tutaj znajdziesz drogę. Znajdziesz drogę właściwą dla siebie, która pozwoli Ci wzrosnąć i czekają Ciebie bardzo duże zmiany. Idą do Ciebie jakieś zmiany. Może tu być mała wygrana, graj w lotto, w różne konkursy, w zdrapki i tak dalej, ale też tu pokazuje się dla niektórych z Was miłość z przeznaczenia. Jakiś mężczyzna tutaj może siedzieć Wam na emocjach pod względem finansowym, może Wasz partner, ale patrz, mimo wszystko znajdujesz pracę. Znajdujesz albo dorabiasz sobie w jakiś sposób. Także jesteś w tym temacie osobą kreatywną, nie martw się o te finanse, one tu są bezpieczne. Bezpieczne są, widzisz? Także tu powinno się to wszystko ładnie wyklarować. Pod spodem talii masz kartę cesarzową i ta karta mówi o tym, że może warto by było w lutym zadbać o siebie, o swoje ciało, jakąś taką pielęgnację zrobić, może iść do kosmetyczki albo zrobić sobie takie domowe spa w domu, kupić sobie jakieś fajne olejki, jakąś kąpiel, sobie stworzyć taką na miarę relaksu. Może warto by było iść do fryzjera, może warto by było ściąć włosy, przemalować je, czemu nie? Ale to jest też karta mówiąca o tym, że może tutaj warto by było stworzyć sobie jakąś mapę swoich życzeń, mapę swoich marzeń. Czas najbliższej pełni księżyca będzie dla Ciebie, drogi bliźniaku, bardzo ważny. Dla niektórych z Was to może być też krótka informacja, że będziecie brzemienne, ale to oczywiście nie do wszystkich. Tutaj karty Wam informują, że możesz znaleźć pracę poprzez kogoś ze swojego okresu jakiegoś wcześniejszego młodości. Może po prostu spotkasz dawnego znajomego czy dawną znajomą i ten ktoś, zaczniecie rozmawiać o pracy i ten ktoś Ci powie, słuchaj, ano tam i tam, za tym rogiem, w tym i tym miejscu szukają kogoś do pracy, więc tak możesz znaleźć, drogi bliźniaku, pracę. Ale tutaj jest też pokazane u mnie, że możesz inwestować w siebie, w jakąś wiedzę, szkolenie, kurs, który da Ci taką pomoc w tym, żeby przepracować problem ze swoim wewnętrznym dzieckiem. Karty też zachęcają do Ciebie, żebyś stał się, drogi bliźniaku, osobą bardziej asertywną. Bardziej, żebyś wyznaczał, wyznaczała granice sobie i innym. I teraz położę trzy karty. Pierwsza karta będzie na osoby wolne, single na luty spod znaku bliźniąt. Druga karta będzie na związki, relacje spod znaku bliźniąt.
A trzecia karta będzie na finanse, praca, finanse, pod znaku bliźniąt. Dobrze, moi drodzy, jeżeli chodzi o osoby wolne i single, karty pokazują, że tutaj może coś ruszyć z miejsca, ale warunek jest jeden, musisz, drogi singlu, wyjść, pokazać się, bo Ty możesz być osobą, która gdzieś zaczyna chować się. Chować się i nie pokazywać się. I pamiętaj, że uczucie do Ciebie nie przyjdzie, bo nikt nie będzie wiedział, że taka pani Kasia, czy Asia, czy pan Piotruś, czy pan Adaś gdzieś tam siedzi w swoim mieszkaniu zamknięty. Więc pokaż się ludziom, pokaż się światu, bądź osobą otwartą, nie skrywaj tych emocji w sobie, tego żalu po kimś, wręcz przeciwnie, emanuj miłością, radością, spokojem i nowym może u Ciebie się pokazać. Dla osób w stałych relacjach, w związkach karty pokazują, że tutaj możecie rozkwitać, tutaj możecie pracować nad relacją, tutaj może być więcej uczucia, więcej miłości, tutaj jakieś zmiany idą, wspólne podróże, wspólne wyjście do restauracji, na lody, na spacer, jakieś takie zaproszenia, wyjazdy jednodniowe, dwudniowe, weekendowe, przebywanie, celebrowanie ze sobą, bardzo ładnie mi się tutaj pokazuje. Jeżeli chodzi o pracę i o finanse, nie martwcie się, są te pieniądze, przychodzą do Was pieniądze, jesteście bezpieczni. Dla wielu z Was jest to również praca zawodowa. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam.